Aplikacja służy do skrapowania danych ze stron internetowych wedle ustalonego algorytmu użytkownika. Umożliwia ona również eksport tych danych do pliku z wykorzystaniem zmiennych, dzięki czemu możemy przygotować plik gotowy do bezpośredniego importu, na przykład do bazy S Q L. Jeszcze na wstępie zaznaczę, że dane zgromadzone w internecie są czyjąś własnością intelektualną. Prawo zapewnia właścicielowi treści możliwość określenia sposobu, w jaki sposób, w jaki mogą lub nie mogą być wykorzystywane, więc scraping nie zawsze może być wykonany przez nas w sposób legalny. Za wykorzystanie aplikacji niezgodnie z prawem odpowiedzialności nie ponoszę. Wskazujemy plik zawierający linki do stron internetowych. W omawianym przykładzie zaprezentuję pobieranie danych dotyczących definicji pojęć z Wikipedii. Mam plik, który zawiera kilka adresów do wiki. Możemy tutaj podejrzeć je. Klikamy Start. Oczywiście wcześniej ustaliliśmy algorytm, wskazując fragment startowy oraz końcowy kodu. No, musimy zapoznać się z treścią, ze strukturą strony docelowej, z której chcemy skrapować dane, to jest oczywiste. Jak widać, program wykonał swoją pracę, natomiast są tutaj pewne takie, nazwałbym to nieczystości, to znaczy widzimy przypisy charakterystyczne dla Wikipedii, jakieś podwójne spacje i tak dalej. No, wynika to ze struktury, ze struktury tagów. Możemy to oczywiście wszystko wyczyścić. Zaznaczamy usuń podwójne spacje, usuniemy przypisy. Można poprawić również oddalone znaki interpunkcyjne na wszelki wypadek. Ponowne wykonanie operacji powinno przynieść już zamierzony taki prawidłowy efekt. No jak widać, te dane wyglądają teraz schludnie. Klikamy zapisz, wybieramy plik docelowy. No jak widać, wszystkie dane zostały wyeksportowane. W sposób domyślny, domyślnym formatem są dane plus enter. Natomiast, tak jak wspominałem, możemy przygotować plik przyjazny S Q L-owi. Zaprezentuję przykład. Wykorzystam inkrementację, czyli zmienną I D. Jak widać, format się zmienił. Jest, dodając tutaj odpowiedni nagłówek, możemy dane zaimportować na przykład właśnie do bazy S Q L. Zaprezentuję jeszcze drugi przykład, wykorzystując dane z Filmwebu. Spróbujmy pobrać deskrypcję, główną deskrypcję każdego z filmów. Tak jak wspominałem, trzeba znać strukturę docelową strony, z której chcemy skrapować dane. Ja sobie to wcześniej przygotowałem. Jak widać, deskrypcje pobierają się prawidłowo.